Ty poznałaś nowego chłopaka, mężczyznę i zobaczymy, jaki on jest. Czy on dobry jest, czy on jako mężczyzna będzie z tobą dobry, że ty będziesz z nim szczęśliwa, szczęśliwa. Dobra, zobaczymy, w jakich ty jesteś dzisiaj energiach i czy ten rozkład jest dla ciebie. Tak. Tutaj może przegrać się tak, że ty albo gdzieś musisz jechać i gdzieś otwierają się tobie jakaś sytuacja, gdzie początek nowego, możliwe biznes nowy otwierasz, ty uczysz się czegoś nowego, ale to tobie bardzo podoba się, nie? Taka droga na rozwój siebie, żeby stać się niezależnie, możliwe finansowo, albo po prostu ty jesteś już niezależna finansowo, ale ty jeszcze rozwijasz się dalej. Jakoś tak. Te problemy, które ty masz teraz, też może tak się jeszcze przegrać się, to już koniec tym problemem, który ty miała w życiu. Możliwe jakieś, jakby ta karta też czasami powoduje to, że te problemy, które miałaś w życiu, sytuacje, wszystko, to koniec tym wszystkim energiom negatywnym. Że ty wchodzisz w energię, ta, to trwało długo, możliwe ty przeżywałaś jakiś czas, możliwe to męczyło się, to możliwe już trwało pół roku, może i więcej, do roku czasu i ty taka zmęczona tym wszystkim, ale u ciebie już teraz ty wchodzisz w inną energię, ty zrozumiała, że trzeba docenić siebie i lubić siebie i zaczynasz działać całkiem inny kierunek. Dla siebie, żyć dla siebie, żeby być szczęśliwym. No i ty spotkałaś mężczyznę. I zobaczymy teraz, co to za mężczyzna. Pomyśl o nim, możesz imię jego przemówić, powiedzieć w głos. I zobaczymy, mężczyzna, o którym ty myślisz. Jaki on? Ja powiem tak, mężczyzna, mhm. Mężczyzna bardzo jest pozytywny. Mężczyzna też umie komunikować się z ludźmi. Mężczyzna też umie podać siebie, pokazać. Mężczyzna, który lubi też takie życie, no takie piękne życie, które żeby wszystko mu wystarczało. Mężczyzna możliwe ma swój biznes albo dobrą bardzo pracę, której jest on tak jakby kierownikiem tego wszystkiego. Mężczyzna możliwe nie rozwija się bardzo tak duchownie, ale próbuje coś już teraz, tak jakby on wchodzi w tę energię. Lubię też bardzo mm, Tak jakby kochać, on po prostu mężczyzna, który naprawdę potrafi kochać. On już jak kocha, to kocha, no możliwe to, że on nie otwiera się tako, że on tobie będzie mówić codziennie, że jaka ty jesteś piękna, ty u mnie najlepsza, chociaż sam po sobie, możliwe to teraz on w takich energiach. Zobaczymy, czy on tam y, sam po sobie możliwe jest w środku inny. Na dany moment pokazuje tak, że jako człowiek on bardzo pozytywna osoba. Bardzo lubię y, możliwe gdzieś tam wychodzić na randki, romantycznie randki. Mm, Lubię też zajmować się pracą, którą on lubi. Jakby on stara się robić tak, żeby nie przemęczyć się, że cieszyć się życiem. Sam po sobie mówię, że no mężczyzna jest uparty i on na kompromisy nigdy nie będzie iść, bo on mężczyzna. On ma taki charakter mę, męski naprawdę, że je, muszę być tylko tak, jak on powiedział. Też takie może przegrać się i mężczyzna taki sam po sobie. Też może tak być, że jeżeli on nie jest duchownie, tak on sam po sobie jest. Okej, dobra. I jaki on jeszcze jest w środku charakterem? No, mówić o swoich uczuciach na pewno nie będzie. Mężczyzna jest stabilny finansowo, ale stara się rozwijać się, bo jemu jeszcze jak to za mało tych finansów. On sobie w kierunku pracy. Na razie u niego coś jeszcze nie wychodzi tak, jak on chce, albo po prostu on zaczyna coś nowe i dlatego on jeszcze rozumie, że to potrwa ten rozwój jakiegoś sytuacji, nie? Dobra, i mężczyzna, powiem tak, możliwe jakaś sytuacja była, że on coś przeżywa. W środku u niego jest, dlatego on może wyszedł takich energii, chociaż sam po sobie mężczyzna jest stabilny i bardzo rodzinny i wie, czego chce od życia, ale w dany moment jemu coś w środku przewraca się, można powiedzieć, że przewraca się do góry nogami możliwe jego życie. I on naprawdę mu coś boli, że i to u niego trwa już jakiś czas, że możliwe on nie mówi, nie pokazuje, możliwe człowiek, który pokazuje nastrój ludziom, a sam po sobie w środku nie jest tak przyjemnie, on to wszystko w sobie trzyma. A co ty trzymasz? To to wygląda tak, że on nie może spotkać się z kobietą. Możliwe to jesteś ty, to jest ta, to jesteś ty, to dziewczyna, która to ogląda. Ta, że tak jakby nie może, jakieś ograniczenia macie, że nie możecie spotkać się. Chociaż sam po sobie on bardzo tęskni. Dla niego ty, ty takim marzeniem jesteś jego. I mężczyzna, który możliwe też mieszka na odległość, mężczyzna, który Jest taka sytuacja, że on planuje do ciebie przyjechać, ale w ten czas też nie wiem, czy on, jakoby ty, on e, chce, żeby ty przyjechałaś do niego. Jakoś tak w tych rozmowach, o takie coś. E, mi wydaje się to możliwe tak, że teraz nie macie spotkań, e, ale będzie rozmowa. Będzie rozmowa, gdzie możliwe on zaproponuje tobie, żeby ty przyjechałaś do niego. Okej. Dobra, a jako ty, jako jeszcze powiedz, jaki ty masz e, myśli o tej dziewczynie? No to, że on chce spotkać się, nie? Po tej karcie. A to dla, no, że coś nie może. Jakieś ograniczenie, on teraz czeka na rozmowę z tobą. E, bardzo e, rozumiem, że spotkanie na pewno będzie. Na razie ty czekasz, żeby z tobą porozmawiać. On na początku musi z tobą porozmawiać. On nie chce cię okłamywać. On naprawdę mężczyzna, który nie będzie okłamywać. Dlaczego? Żeby twoja reakcja nie była agresywna, żeby ty mogła z nim spotkać się, żeby ty chciałaś sama spotkać się. On po prostu chce z tobą porozmawiać, możliwe w es em esie gdzieś, on napisze do ciebie, dlatego, żeby on mógł z tobą spotkać się, żeby ty nie reagowała negatywnie na niego. On rozumie, że ty możliwe jego boisz się, możliwe ty nie jesteś nim pewna, bo ty go dobrze nie znasz. Dlatego on ym, wygląda tak, nie chce, ja powiem tak, możliwe w es em esach on gdzieś częstkowo, yy, gdzieś możliwe troszeczkę lubię tak jakby napisać coś za, za mocno. No tak jakby nie do końca prawdę, ale to nie jest ta pra-, taka zła prawda, nie? To po prostu tak pokaże, że on lepszy, od jakoś tak, że on jednak lepszy mężczyzna i że on ładniejszy i taki finansowo stabilny. On po prostu jakoś tak, on to możliwe pokaże, żeby cię okłamywać, on możliwe nie chce, ale on więcej pokaz-, chce pokazać się, że on najlepszy ze strony, nie? Od jakoś tak. A, ale on mm, będzie mm, tak rozumie, że ty możesz też inaczej pomyśleć, ale w ten czas on rozumie, że jeżeli on będzie tak mówić, że ty będziesz chciała z nim spotkać, spotykać się i że ty będziesz chciała z nim być. Tak, jakoś tak. No na razie on będzie z tobą działać ostrożnie. Chociaż mężczyzna naprawdę bardzo stabilny, on rozumie, że cię okłam-, ciebie okłamywać nie wolno, że ty możesz domyślać się o tym wszystkim. Temu po prostu on może troszeczkę mm, można tak powiedzieć, że jak on bogaty na przykład tam e, troszeczkę tam, nie wiem, zarabia tam na przykład to pięć tysięcy, a pani może powiedzieć tam, a on zarabia dziesięć tysięcy. Po prostu o tak, jeżeli on tam mądry w czymś, to on będzie taki najmądrzejszy w czymś, nie? No tak, że mężczyzna po prostu lubi pokazać siebie z lepszej strony, nie? Ale nie dlatego, że on taki jest, ale dlatego, że on chce cię, żeby przyciągnąć cię, bo ty jesteś kobieta naprawdę taka przystojna i on to widzi i on do ciebie ciągnie się, chociaż sama po sobie ty możesz być jaki dobra i w tenże czas i charakter pokazać, nie? Ale jest też stabilna, silna charakterem, wy jesteście w tych samych energiach na dzisiaj i jednakowy, i uparty, i o takie coś, nie? No jakoś tak. Ale można, myślę, że próbować z tym mężczyzną, no tenże czas e, ostrożnie, tak starać się mm, tak jakby jeszcze jego lepiej poznać.